Uwaga, uwaga! Pierwszy raz mam okazję w czymś takim uczestniczyć. Ja bym jeszcze chyba zdążył przejechać, no ale policja już zamknęła. Idzie burza piaskowa. Ha. Ciekawe, ile to trwa. A czemu z tamtej strony nie zamknęli? Aha, teraz z tamtej strony zamknie. Pierwszy raz. A już nieraz o tym słyszałem. I teraz idzie fala z tej strony. I widoczność na autostradzie spada do bardzo małej. I oni to robią po to, żeby po prostu zapobiec wypadkom. I chyba już. Chyba już. Jedziemy. Eee, taka burza to nie burza. No oni chyba tu stoją na posterunku, bo co, co jakiś czas te fale przychodzą. Ciekawe zjawisko, nie? Tak jakby mini tornada były.